Z Dortmundu. Na Signal Iduna Park wciąż pada deszcz, ale myślę, że piłkarze mimo to nie zawiodą nas ani Państwa przed telewizorami. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Warto na pewno nadmienić, że gospodarze mogą sobie dzisiaj zapewnić mistrzostwo. Borussia Dortmund zmierzy się z Hertą Berlin.
Ależ tu będą dziś emocje. Jeśli wszystko dobrze się ułoży, gospodarze mogą rozstrzygnąć sprawę tytułu mistrzowskiego. Ważne, żeby nie zjadła ich presja i by nie uwierzyli za szybko, że wszystko jest rozstrzygnięte.
Teraz na ekranach pierwsza jedenastka Borussii Dortmund. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Proszę Państwa, pora na skład Herthy Berlin. Zapewne jak zwykle skupią się na bronieniu dostępu do własnej bramki.
Zmasowana obrona to ich styl gry i trzeba to sobie jasno powiedzieć. Dobrze wykonana potrafi skutecznie uprzykrzyć życie najlepszym zespołom. Jak się nie ma czym postraszyć, to jest to całkiem rozsądne rozwiązanie, zmuszające rywala do większej aktywności i niekiedy do popełnienia błędu.
Rozpoczęliśmy spotkanie na Signal Iduna Park. Obyśmy mieli na boisku emocje. Na trybunach będą na pewno. Udane wejście, akcja przerwana. Zawodnicy Borussii Dortmund w swoim ostatnim spotkaniu wygrali z Greuther Fürth. Która drużyna twoim zdaniem wyjdzie dziś zwycięsko z tego starcia?
Wtedy na wyjeździe zwyciężyli pewnie 3-1, odznaczając się skutecznością i konsekwencją w grze. To po prostu było niepodważalne zwycięstwo. W mojej ocenie dziś będzie im trudniej o zwycięstwo. Stawiałbym raczej na remis w tym starciu.
Kevin Prince Boateng. Boateng. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Głęboko w pole karne zagrywa. Nic z tej akcji już nie będzie. Jak widać po tabeli, wciąż mogą wywalczyć tytuł mistrzowski, ale aby tak się stało, muszą liczyć też na korzystny wynik w innym spotkaniu.
Na pewno to nie, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Piłka wybita, skuteczna interwencja obrońcy. Mocne wejście, ale czyste. Erling Haaland. Uwaga, Julian Brandt! Ale nic z tego, górą bramkarz.
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Reus ma teraz piłkę. Meunier z piłką przy nodze. Czy będą zaraz prowadzić? Po tej interwencji piłka nadal w grze. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Akcja Borussii Dortmund. Obiecująco to wygląda.
Ależ teraz wrzawa kibiców Borussii dostrzegli dobrą grę zawodników i dopingują ich, by to wykorzystali.
Kevin Prince Boateng. Bramkarz spokojnie to wyłapuje. Nie było żadnego zagrożenia. Piłkę otrzymał Krzysztof Piątek. Bramkarz bez najmniejszych problemów.
Od kilkunastu minut goście są nieustannie przy piłce. Bramka wisi w powietrzu. Wykreowali już sobie sporo. Patrz Tomku, to musi być gol.
Tak! Gol! Gol, który czyni ich mistrzami!
Nie do wiary! Oszaleli teraz ze szczęścia. Co za niesamowity scenariusz. Mają swój wymarzony rezultat. Popatrzmy na tę bramkę. Bliska odległość. Niby rutynowa sytuacja, ale i taką można zmarnować. Z zimną krwią jednak piłka poleciała tam, gdzie trzeba.
No to mamy 1-0. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Dostaliśmy wiadomość, że padł właśnie gol na Borussia Park.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla ekipy Gladbach. Alassane Plea wpisuje się na listę strzelców. Świetny drybling otworzył mu drogę do bramki. Mamy w ten sposób wyrównanie.
Teraz przed szansą! I nic z tego nie będzie. Piłka po centrze mija teraz wszystkich. Kevin Prince Boateng. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Bardzo dobra interwencja. Sędzia kończy pierwszą połowę. Na razie są w dobrej sytuacji, bo jeśli utrzyma się ten wynik, wywalczą tytuł.
Do końca jeszcze 45 minut i dużo się tu...
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Ależ teraz podanie w uliczkę. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Boyata. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Nie mogę uwierzyć, że nie padła tutaj bramka. To było przecież nie do obrony, ale popis między słupkami.
Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Pewna interwencja, łatwy strzał. Jest czas, jest miejsce, można centrować. Uderza na bramkę. Zablokowany ten strzał.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Die Nummer 9, Krzysztof Piątek. Neu im Spiel, die Nummer 14, Ishak Belfodil.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Cała boczna strefa boiska jest wolna. I doskonała okazja! Czas upływa, ale oni mają to, na co liczyli. Jeśli mecz skończy się takim rezultatem, został.
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Po tej interwencji piłka nadal w grze. Obrona, ale piłka w grze. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety.
Drużyna miejscowa rzadziej bywa przy piłce, oddają inicjatywę przyjezdnym. Czy jednak można ich za to krytykować, skoro wynik meczu jest dla nich korzystny? Jak widać, różnymi metodami można osiągać dobre rezultaty, a wysoki wskaźnik posiadania piłki może być drogą do celu, ale też nie musi.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Die Nummer 14, Nico Schulz.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Piłka opuściła plac gry. Out.
BSC. Nicht mehr im Spiel.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka.
Neu dabei die Nummer 18, Santiago Ascacíbar.
Patrzę na zegarek, to już może być ostatnia szansa na zdobycie gola. Bramkarz bez kłopotu wyłapuje to dośrodkowanie. Dostaliśmy wiadomość, że padł właśnie gol na Borussia Park.
To kolejne trafienie dla Borussii Mönchengladbach. Alassane Plea wpisuje się na listę strzelców. Ustrzelił dziś już dublet. Popisał się w tej akcji udanym dryblingiem. Mamy teraz remis 2-2. Minęła 81. minuta.
Dziękujemy za tę informację.
W Borussi Dortmund na murawie zamelduje się nowy zawodnik.
Die Nummer 19, Julian Brandt. Neu auf dem Feld die Nummer 39, Marius Wolf.
Borussia jest o krok od zwycięstwa. Kibice na Signal Iduna Park śpiewem mobilizują ich na ostatnie minuty. Utrzymać inicjatywę i zwycięstwo będzie ich.
Brawo, dobrze w obronie. Thorgan Hazard dostaje piłkę. Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
No to mamy 2-0. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Czy trafi? Koniec meczu, koniec szans na tytuł. A tak było blisko. Szkoda, że nie udało się jednak dziś postawić kropki nad i, zakończyć sezonu efektownie. Na finiszu dali się wyprzedzić w walce o koronę.
Cóż, bywa i tak, ale z pewnością należą im się pochwały za całkiem przecież udany sezon. Zespół ma bardzo solidny skład. Mogą razem walczyć o najwyższe trofea jeszcze przez parę lat. Jak dla mnie.